Cześć, witam was. Dzisiaj wam pokażę, jak bardzo łatwo sobie zniwelować luzy w kole tylnym. Czekajcie, wam spróbuję to pokazać, że tu są luzy. Widzicie? Jest luz. <clears throat> Ja spróbuję sobie to w dzisiejszym odcinku zniwelować. Pierwszy krok, no to w tym przypadku klucz piętnaście i odkręcamy sobie tą nakrętkę mocującą tylne koło. Poczekajcie chwilę, muszę sobie to odkręcić. Właściwie to poluzować. Mamy poluzowane i teraz tak, będzie nam potrzebny klucz rometowski, ten, który tutaj były fabrycznie. Muszę sobie wyciągnąć z kadeta, poczekajcie chwilkę. Może inaczej, to nie musi być klucz rometowski, ważne, żeby był po prostu cienki, żeby nam tu wszedł. I teraz wkładamy ten klucz, czy to jest to, czy to jest nie to, to. I musimy sobie to dokręcić, po prostu tą nakrętkę. O, patrzcie, jak ładnie idzie. Czekaj, ja teraz odkręcam, czy dokręcam? Moment, chwilę, ja sobie to muszę tutaj ogarnąć. Mamy, kręcimy tą nakrętkę w tą stronę, czyli dokręcamy ją po prostu. No i kurde, to działa ten sposób. Już muszę sobie tą dociągnąć na piętnastkę mocującą koło. Ja zaraz wam w ogóle pokażę mój rower nowy. No i chwila prawdy, patrzcie. Nie ma nic. Nic nie ma luzu. Także ta metoda jest jak najbardziej superowa, polecam ją wam bardzo. Jak macie takie rowery, to taki poradniczek. I teraz muszę sobie klucze schować do kadeta, już wam pokazuję mój nowy na zabytek. Patrzcie na to. I wiecie, co to jest za rower? To jest Z Z R Syrena z siedemdziesiątego trzeciego roku, czyli ma już pięćdziesiąt lat. Równe pięćdziesiąt lat. No i tak, yy, odchudziłem go już sobie dzisiaj, bo tu było takie, już widzicie, ślad jest takie plastikowe coś na latarkę, to w ogóle tu nie pasowało. To był odblask na siedzeniu, też to zdjąłem. No i od razu lepiej wygląda. Lampa tu też była od Wigry trójki. Też ją sobie zdjąłem i to mocowanie w ogóle tu było. Też mam na to dowód, bo został ślad po tym mocowaniu. Tutaj o, te dwie takie kreski, zadziory na ramie. Widzicie? No i sobie to przemontowałem tutaj, tak jak powinno być w oryginale. Lampę mam już, ale że tak powiem nie w swoich rękach. Lampa będzie tutaj docelowo oryginalna zamontowana, ta taka, ten żółw taki, mm, jakby to powiedzieć, taka mm, <laughs> taka stożkowata, ale zaokrąglona, coś takiego. Taka po prostu ziu, taka długa i Z Z R na szkole pisze. Nieważne, yy, będę go remontował, on już jest pomalowany, jest całkiem zrobiony to nieźle. Chociaż powinien być czarny, ale jest, ale naprawdę jest porządnie zrobiony to malowanie.
Naprawdę, myśl, jak ja dostałem już informację, jak go miałem dopiero zdobywać, że on był już malowany, ale nie myślałem, ale ja myślałem, że to będzie taki od pędzla, takie wiecie, że zacieki wszędzie, a to nawet jest fajnie, kurczę, porządnie zrobione. Siodełko też sobie będę musiał zmienić, bo też jest od składaka, bagażnik też powinien tu być inny. Pedały, pedały to już w ogóle nie wspomnę, to tu okropnie wygląda takie pedały od innego, od nowego roweru. O kurde, jak leje na dworze, burza jest, powiem wam, ale se tu przyszedłem pogrzebać. No luzu, luzu już nie ma, zniwelowałem. Ten, także to, ten film będzie się nazywał Poradnik. No polecam wam ten sposób, to naprawdę jest bardzo proste do zrobienia, każdy to sobie może zrobić. No i tyle, rower fajny. No emblematu niestety nie ma, ale będzie docelowo, bo chcę go wyremontować, ten rower będę. Będę ten rower robił przez wakacje, na pewno będą z tego odcinki i chcę go zrobić w stu procentach sam. Dobra, także trzymajcie się i do następnego. Piszcie, jak wam się podoba. Trzymajcie się, cześć!